Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo to bardzo serdecznie, ja jestem Zet i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Clash Royale. Dzisiaj będziemy sobie robili w sumie coś ciekawego, ponieważ jeszcze tego na moim kanale nie było, ponieważ będziemy oglądali dzisiaj najlepszy, najlepszą walkę w historii Clash Royale. Tak jest przynajmniej napisane tutaj właśnie. Jest to walka, która została opublikowana siódmego grudnia, no i jest to z Mistrzostw chyba Świata. O, nie chcę mówić na pewno, bo zapewne mogę się pomylić, bo przez tą przerwę co miałem, ale jestem bardzo ciekawy, jak tutaj wyglądała ta walka. Walka, no i zapraszam was do oglądania, tak więc lecimy. Mam tutaj walkę pomiędzy Surgical Goblinem versus Mortenem. Ja przysięgam wam, nie oglądałem tej walki. Gdzieś tam przesunąłem to chyba do pierwszej minuty, żeby zobaczyć, o co w tym chodzi i czy to w ogóle się da nagrać, ale po prostu nie odtwarzałem tego ani nic tam dalej, żeby wiecie, żeby nie zaburzać sobie emocji i tak dalej. Tak więc lecimy, prawda, i oglądamy.
Well, Morten's rotation was perfect against Igor, and Igor kept sending the exact same attacks right-hand side.
Dajmy sobie na full ekran, no i aż sam jestem po prostu mega, mega ciekawy, jak to tutaj będzie wyglądało, prawda, i...
Yep. The miner, the bats, Zap was easy to deal with it. Morten had his cards in the right order, got, got it done, and now here we are.
I no i jak gracze, prawda, będą sobie radzili. Dobra, e, widzimy tutaj, e, mamy dwa do dwóch, tak?
Game number five. We are game five.
Mamy dwa do dwóch, bo widzę, że tutaj Surgical Goblin, który jest z teamu e, Team Liquid, dostał dwie koronki, no i Morten, który jest z S K Gaming, też ma dwie koronki, tak więc jest całkiem, całkiem spoko.
Surgical Goblin, Morten, S K Liquid. And there's your new holiday evo.
E, no i zobaczymy, osiemdziesiąt osiem procent wygranych, a tutaj Surgical ma pięćdziesiąt procent, tylko że on zagrał e, więcej meczy, prawda?
Morten's putting skeletons and then archers in the back. Feeling more like Hog E Q. Probably unlikely to see it. There you go. Not gonna see two point nine here.
Więc, e, więc zobaczymy, zobaczymy.
Would have been amazing. It would have been crazy.
Co my tutaj mamy, okej.
So feeling so far like bridge spam versus Hog E Q.
O kurde. Widzę tutaj Surgical wystawił sobie, on ma taki deck bardziej, zobaczcie, on ma trzy legendy po pokazane. Jak na razie widzę tutaj Morten e, ma tych legend, e, znaczy żadnej właściwie jeszcze nie wystawił legendy, ale w ogóle zobaczcie na to, to jest bardzo, bardzo zabawne, ponieważ e, to jest uznawane, zresztą chyba nie, nie wiem kto to wrzucił, czekajcie, zobaczmy kto to w ogóle wrzucił, tak z ciekawości.
Interesting there with the placement. So not Hog E Q, obviously. Wow. Beautiful. Beautiful. And that's what Morten does. Gets it done in tight spots. And now Mega Minion, a couple big swipes on the right-hand side down to twenty sixty.
Cap and Blood, myślałem, że to ktoś z tego, z, z Clash Royale studia, ale nie, no dobra, ale zobaczymy, prawda, jak tutaj będzie wszystko wyglądało.
First minute of the gameplay over. five hundred H P separating these two now. Morten in the lead and riding high.
Okej, mamy Pekkę, druga minuta walki, jestem aż sam ciekawy, no bo jeżeli to ma być najlepsza walka w historii, no to no może akurat będzie, może będą takie, wiecie, emocje, kto wygra do samego końca, to będzie bardzo spoko, bo widzę, że kto wygra tą walkę, to przechodzi dalej, więc to będzie na pewno bardzo, bardzo ciekawe.
Surgical going P E K K A in the back left-hand side. Morten not pressing the action. In the back.
Okej, mamy tutaj Ghosta ze strony Surgical Goblina, mm, dobra.
Royal Giant in front. Sorry, Royal Ghost. Yeah, Royal Ghost there to pick up the skeletons in case they're dropped right front.
Mega Minion, no i Archera widzę tutaj sobie wystawił wariacik.
And a great magic archer from Surgical Goblin.
O kurde, dużo mu zadał, dużo mu zadał, powiem wam, Surgical Goblin, ale te Inferno dużo zablokuje jednak, no.
And that Inferno Tower just burning up. P E K K A gonna take care of that Battle Ram as well.
Te Inferno dużo zablokowało i on w ogóle nawet tam jakby nie mógł podejść za bardzo. Barbarzyniec, <laughs> barbarzyniec, barbarzyńca raz walnął, więc to jest na pewno bardzo, bardzo spoko.
Blood drawn on both sides, and Morten took all that piercing damage just by a misplaced card.
Zresztą w ogóle zobaczcie, jak oni są na takich fajnych tych, na takich fajnych podwyższeniach, na tych wieżach sobie siedzą, to jest na pewno, na pewno bardzo, bardzo spoko.
So here we go, fifteen seconds away from double elixir time.
Okej, okay, Valkyria.
Morten did not like that. You can see it on his face. Yep, Surge recognizing the cycle, knowing the Skellies weren't there.
Cały czas Surgical Goblin ma przewagę eliksirową, jak sami może, możecie zauważyć. W ogóle go nie atakuje tutaj Morten.
Yy, no i w ogóle napiszcie, czy oglądaliście tą walkę kiedyś, bo, bo wydaje mi się, że mogliście ją oglądać, prawda?
P E K K on the board with Surgical Goblin, Royal Ghost ahead.
Jeżeli to jest jedna z lepszych walk w historii, no to myślę, że mogliście ją oglądać.
He has got to figure out a way to get on top of this Magic Archer.
Okej, idzie tutaj... O, ciekawe, ciekawe co zrobił tutaj Surgical Goblin, na pewno dużo zada. No, powiem wam, że Pekka do...
High Poison will take care of the Magic Archer, but a Zap does a great job, and that's gonna be a nice connection.
dojdzie Pekka, dojdzie Pekka jak nic, nie? A, albo i nie?
P E K K, does she get unbelievable defense from Morten.
Czekajcie, bo on na pewno nie, nie doszła. Ja, ja cię kręcę, to było bardzo, bardzo bliskie.
Incredible, incredible composure from the German.
Dobra, leci bandytka, no i ona ładnie, bardzo ładnie to zagrał tutaj Surgical Goblin.
Final thirty seconds of regulation. Morten has not had a chance to load up at all on the right-hand side.
Ogólnie Surgical Goblin to jest chyba, chyba każdy go zna, no bo wiecie, też jest youtuberem, to, to pewnie też dlatego, prawda?
Surgical Goblin keeping the pressure, doing what you do. Good bridge spam, not letting you breathe for even a second.
Okej. No, tu jest ciekawe, ciekawe, trzy minuty jeszcze walki wydaje mi się, że będą.
Just having the most difficult time breaking through, getting his win condition down.
To będzie taka wojna, taka typowa wojna, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, idzie Pekka.
And that is a lot to deal with.
O, ładne, to było bardzo ładne.
He zaps the Skellies! That was the zap on the Skellies to reset the Inferno, but the Skellies then did not.
No, to jest, powiem wam, zobaczcie, osiemset, osiemset wieża e, ma więcej, prawda, zbił Surgical Goblin.
Wow, beautiful play by the most decorated player in Clash Royale history. And finally, Morten gets down to Graveyard, but that feels like a desperation graveyard.
Okej, zobaczmy, tutaj widzę gościk i jeszcze tam, zobaczcie, Poisona dał, bardzo dobry Poison, chociaż, no nie wiem, czy aż taki, nie, dobry jednak, bo zobaczcie, ile spalił.
Poison is getting some value. Yeah. On the Magic Archer, E-Wiz, and Royal Ghost.
On zaraz, prawda, sobie to na kulkę jedną zgasi.
Missing those first couple ticks could be detrimental on that E-Wiz.
Okej. Tutaj Inferno kolejne na tego, na Pekkę.
Never mind. Gets in, behind.
Ale ona nie dojdzie, ta Pekka, no nie ma szans, żeby ta Pekka doszła, nie ma szans, bo już e, nie dość, że zapas stracił, to, to jeszcze nie miał Surgical Goblin e, Inferno Dragona, prawda, więc to raczej małe szanse były, żeby w ogóle ta Pekka tam doszła, prawda?
Skeletons to come. Magic Archer trying to create some room. P E K K will go down to the Inferno Tower. Skeletons play right on top of that Royal Ghost. One Magic Archer arrow behind cleans all out. Morten's gotta do a little bit better job of utilizing those Skellies.
Dobra, co my tutaj mamy jeszcze?
Surgical Goblin playing brilliantly thus far.
Okej. No i powiem wam, że ta przewaga trochę stopniała od Surgical Goblina.
Morten trying to find a good spot to take advantage. And most likely that last card from Surge is poison.
Wydawało mi się, że to będzie taka, że to będzie taka idealna, prawda, walka dla Surgical Goblina, no bo już bardzo dużo zbił, ale tu jednak sami zobaczcie, Inferno, taki dosyć szybki deck ze strony, ze strony, moi drodzy, Mortena.
He has not used it yet to defend the graveyard because he wants these big counter pushes to come in. Final sixty seconds approaching. Only three hundred-ish H P separating these two players.
A w ogóle Surgical Goblin nie odkrył jeszcze jednej karty, jestem bardzo ciekawy, czy to nie jest przypadkiem ten Elixir Collector, coś w tym stylu?
Graveyard one more time for Morten. Needs to get any damage in on that tower. Poison comes down. That's not gonna be enough to take the lead, especially 'cause most likely that last card is poison.
Bo zobaczcie, jednej karty cały czas Surgical Goblin nie pokazał, nie, aż sam jestem, prawda, ciekawy, co to może być. Okej, Surgical atakuje na drugą stronę, no ale tak, no tutaj zwykłe goblinki, powinien to zatrzymać.
Morten has to spend a little bit on the right-hand side just to not eat a massive, massive amount of damage.
Ajajaj, niedobrze.
And here we go, left-hand side.
Tu na pewno zapik poleciał z Surgicala.
Magic Archer not put in the right spot.
No ale no nic poza tym, nic poza tym.
Just barely falling short on that geometry.
Mhm, widzę, że Surgical atakuje już na dwie strony, co jest dosyć mądre, tak mi się wydaje.
Valkyrie high, nope, Skellies come in. Magic Archer still does not connect.
No, powiem wam, że... No ciekawa walka, naprawdę ciekawa walka.
Morten might be able to take this, Rich.
Nie wiem w ogóle, kto tutaj wygra.
This is absolutely wild. Graveyard down, and now Surgical Goblin going high with the Royal Ghost.
Czekajcie, zobaczmy, o co...
Bandit trying to defend against Graveyard.
Oj, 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 oj.
Skelly's trying to get to the tower. Poison is down, but we have Morten in the lead.
Poisona miał, patrzcie, Poisona miał. Ostatnią kartę miał Poisona.
If he gets the snowball down and Surge zaps, he still wins.
No to raczej mądre było.
Inferno Tower high. Magic Archer gets a shot. Magic Archer gets another shot.
Co się dzieje?
Martin trying to get graveyard.
Patrzcie, wygrał, wygrał, bo ma więcej H P. Wygrał, wygrał. Nie, nie wygrał. Wygrał jednym H P! Nie, kto wygrał?
Surgical
Surgical Goblin wygrał jednym H P. Ja. Ja, no to rzeczywiście to była mega dobra walka.
That is about
Jednym H P wygrał, patrzcie, jak się cieszą.
as it gets.
Bo przechodzą chyba do tam, do półfinału albo do finału, nie wiem właściwie. Ja. Jeden H P, jeden H P zostało, masakra.
In the final game
Ja cię kręcę.
to go.
No, to była dobra walka.
Unbelievable. You could
No, gościu, gościu jest kozakiem totalnym. Gościu jest kozakiem.
I just
Nie, naprawdę, powiem wam, że Surgical Goblin to jest mega dobry gracz. Sami zobaczcie, jak tutaj na dwie wieże poleciał, żeby jak najwięcej zbić życia z yy, wieży przeciwnika, prawda?
I'm gonna do it
Wow, to było naprawdę dobre. W ogóle, powiem wam szczerze, że ja bym bardzo, ale to bardzo chciał być na takich finałach. Serio, to by było naprawdę coś wspaniałego, gdyby mi się udało kiedyś być na takich finałach.
There you go, Bufforet.
Wiem, że one się tam chyba, chyba one są w Ameryce, no bo raczej jak studio tam, chociaż studio jest, no nie wiem, nie wiem gdzie one są, nie wiem gdzie one były, nie będę, wiecie, spekulował, ale bardzo bym chciał być na takim właśnie widowisku takie typowe Clash Royale. Wiem, że Brawl Stars podobnież ma być na, na I E M-ie, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe, zobaczymy, jak to będzie. Nie na I E M-ie, ale chyba w Katowicach po prostu w Spodku. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie, no i cześć!